Klaudiusz, trzymaj.
Ale co to jest?
Nasz bilet do dupy w jedną stronę.
Mariusz, o czym ty mówisz?
No, Dawid złożył wypowiedzenie, wiesz. Nasza kontroferta nie zrobiła na nim zbyt dużego wrażenia.
<laughs> Czyli jak zwykle chodzi o kasę.
Klaudiusz, ale tak szczerze, dziwisz mu się? Tamci oferują mu prawie 4 koła więcej niż ma obecnie, a ty chcesz go zatrzymać podwyżką w wysokości 300 zł?
Dobrze wiesz, że Dawid już jest w górnym zakresie widełek przypisanych do swojego stanowiska. No nie możemy tak po prostu.
To zmieńmy widełki albo stanowisko. No słuchaj, ten gość jest mi naprawdę potrzebny.
Słuchaj, Mariusz, ja wiem, że chcesz dobrze, ale na jednym pracowniku świat się nie kończy. No, nawet jak stracimy Dawida,
To znajdziemy kogoś innego na jego miejsce, tak? Klaudiusz, ty się w ogóle słyszysz, czy po prostu tak lubisz pierdolić? Mamy pracownika, który jest maksymalnie zaangażowany, który jest zawsze dostępny, który robi praktycznie za dwóch. A ty chcesz mi wmówić, że możemy go tak po prostu zastąpić?
Mariusz, ja naprawdę rozumiem twoją frustrację, ale mam związane ręce. No, nasz budżet nie przewiduje wyjątków.
O! I to jest właśnie nasz problem, wiesz?
Jaki problem?
Cały czas mówimy głośno, jak ważni są dla nas ludzie, jak to dbamy o nasze talenty, jak patrzymy daleko w przyszłość, a jak przyjdzie co do czego, to nasz horyzont kończy się na twoim pliku.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Że w dupie to my już jesteśmy, ale jak nie zaczniesz myśleć długofalowo, to możemy zacząć się tu urządzać. I gdzie oni są?
Jacy oni?
No tych 10 chłopa, co to czekali za bramą na miejsce Dawida.
Naprawdę codziennie zamierzasz mnie o to męczyć?
A co, może nie powinienem? Tak pięknie mówiłeś o tym, jak to na jednym pracowniku świat się nie kończy i że w tydzień znajdziesz mi godnego następcę. No więc pytam, gdzie jest mój Dawid numer 2?
Mariusz, rozumiem twoje niezadowolenie, ale sam chyba wiesz, jaka panuje sytuacja na rynku pracy.
Nie, nie wiem. Oświeć mnie.
No, ciężko znaleźć kandydata, który spełni zdefiniowane przez ciebie wymaganie, który nie będzie chciał stawki wyższej niż ta, którą ma Dawid.
Czekaj, czy ty właśnie skarżysz się na to, że będziesz musiał zaproponować mi kandydata, który ma mniejsze doświadczenie niż Dawid, który umie mniej niż Dawid i który będzie nas kosztował więcej niż Dawid? Przecież dokładnie o tym ci mówiłem.
Tak, wiem, ale nie spodziewałem się aż tak dużej luki kompetencyjnej na rynku pracy.
No to kurwa, trzeba było zrobić research zamiast blokować podwyżkę dla jednego z naszych kluczowych pracowników.
Mariusz, no, na swoją obronę mogę powiedzieć jedynie tyle, że zawsze staram się działać w granicach, które są wyznaczone przez nasz budżet.
No to w granicach tego budżetu zepnij poślady, bo Dawid jest z nami na wypowiedzeniu jeszcze przez miesiąc, więc lepiej, żeby miał przez ten czas kogo szkolić. A, i byłbym zapomniał. Trzymaj.
A na co mi to?
Jeżeli w ciągu 2 tygodni nie znajdziemy nikogo, to uwierz mi, przyda ci się.
Pamiętasz tego gościa, który od nas odszedł, bo nie chciałeś zaoferować mu sensownej podwyżki? Chodzi o Dawida? No pamiętam, ale znalazłem ci przecież nowego pracownika na jego miejsce. Tak, i właśnie o tym chciałem pogadać. Z czym masz znowu problem? No nie wiem. Może z tym, że niedoświadczonemu gościowi, który nic tutaj jeszcze nie pokazał, dałeś stawkę wyższą niż ta, którą chciał Dawid za to, żeby z nami zostać. Mariusz, ale sam mówiłeś, że potrzebujesz kogoś na już, więc musiałem zaakceptować twarde warunki, które postawił nam kandydat. Kurwa, no. Usta się ruszają, ale mózg już dawno wyjechał. Ty w ogóle rozumiesz, co mówisz? Przecież za stawkę, którą płacimy teraz nowemu, mogliśmy z palcem w dupie zatrzymać starego wyjadacza. No nie. Dobrze wiesz, że nie mogłem zaoferować Dawidowi wynagrodzenia, które by go interesowało. A to niby dlaczego? Zgodnie z naszą wewnętrzną polityką nie możemy przyznawać pracownikom podwyżek, które przekraczają 10%. Klaudiusz, ale to jest tak głupie, że aż nieśmieszne. Przecież w ten sposób jasno komunikujemy ludziom, że jeżeli chcą dostać jakąś sensowną podwyżkę, to muszą zmienić pracę. A nie w tym rzecz, chodzi o... Jak ty w ogóle chcesz zatrzymać dobrych ludzi w firmie, jeżeli w dowolnym momencie może wejść nowy, wątpliwej jakości pracownik, który na start dostanie lepsze warunki niż oni? Mariusz, ja rozumiem twoje zastrzeżenia, ale uwierz mi. Nasza polityka była opracowywana przez umysły znacznie tęższe niż nasze. Okej, w takim razie powiedz tym umysłom, że pora wyskakiwać z kasy, bo musimy zatrudnić jeszcze dwie osoby, tak żeby cała trójka żółtodziobów mogła wykonywać pracę, którą ogarniał jeden kozak. Mariusz, dlaczego twoi pracownicy rozmawiają między sobą o swoich wynagrodzeniach? Klaudiusz, ale o co ci konkretnie chodzi? Wyobraź sobie, że jakimś zbiegiem okoliczności nasi doświadczeni pracownicy dowiedzieli się, jaką stawkę wywalczył sobie ich nowy kolega. I wszyscy rzucili się na mój gabinet negocjować na tej podstawie podwyżki.
No, ma to sens w końcu. Sam im powiedziałem, że takie sprawy najlepiej omawiać z tobą.
Słucham?
Klaudiusz, być może tego nie wiesz, ale poufność wynagrodzeń jest bardzo często fikcją. Jeżeli wydaje ci się, że zabronisz dorosłym ludziom rozmawiać o pieniądzach, to...
A co to ma wspólnego? Zaraz. To ty ich do mnie wysłałeś?
Owszem, kiedy wyszło na jaw, że nowym pracownikom płacimy znacznie więcej niż tym doświadczonym, to kilka rozczarowanych osób zgłosiło się do mnie z pytaniami.
I co im powiedziałeś?
Że takie decyzje zapadają w twoim gabinecie. Jeżeli mają jakiekolwiek zastrzeżenia, to...
Mariusz, czy ty jesteś poważny? Rozumiesz, że w ten sposób działasz na szkodę firmy?
Działam na szkodę firmy? A to dlaczego? Dlatego, że nie chcę robić z ludzi idiotów? A może dlatego, że nie zamierzam brać odpowiedzialności za twoje decyzje, z którymi się kategorycznie nie zgadzam.
Dobrze wiesz, że w tej sprawie musimy mówić...
Klaudiusz, jeżeli twoja polityka wynagrodzeń pozwala płacić nowym pracownikom znacznie więcej niż starym, to musisz liczyć się z tym, że prędzej czy później ktoś będzie się musiał ludziom z tego tłumaczyć. I na pewno nie będę to ja.
Następny. Dawida, co ty tutaj robisz? Jak to co? Przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną. Ale jak na rozmowę? Przecież sam od nas odszedłeś zaledwie 3 tygodnie temu. To prawda, aczkolwiek dowiedziałem się, że nie tylko poszukujecie kogoś na moje stanowisko, ale przede wszystkim oferujecie za to znacznie wyższe wynagrodzenie niż to, które ja miałem poprzednio. Także oto jestem. Ty chyba żartujesz, no. Nie ma opcji, że cię teraz ponownie zatrudnimy. A to niby dlaczego? Doskonale znam waszą firmę, waszych klientów, wasze procesy. Nie mówiąc o tym, że mogę zacząć nawet od jutra. Dawid, czy ty naprawdę myślisz, że ja się na to zgodzę? Klaudiusz, z zaufanego źródła wiem, że jesteście w dupie. Zespół ma sporo opóźnienia, nowi kompletnie nie wyrabiają, a ty, żeby zaoszczędzić kilka tysięcy na mojej podwyżce, wyjebałeś kilkadziesiąt na rekrutację. No więc tak, myślę, że się zgodzisz. Kurwa.